Odcinek dwunasty, część trzecia refundowanych zabiegów stomatologicznych, a dzisiaj profilaktyka próchnicy u dzieci i młodzieży. Profilaktyczne świadczenia w gabinecie stomatologicznym dla dzieci i młodzieży do ukończenia dziewiętnastego roku życia zaczynają się już od szóstego miesiąca życia. Jeżeli nasze dziecko skończyło szósty miesiąc życia, możemy zgłosić się do stomatologa, aby uzyskać informację, jak mamy dbać o jego ząbki. Oczywiście stomatolog wykonuje również badanie lekarskie i sprawdza, czy na przykład zęby się już zaczynają pojawiać w buzi naszego maluszka. W dziewiątym miesiącu życia naszego dziecka możemy również zgłosić się do stomatologa na taką kontrolną wizytę. W ramach wizyt profilaktycznych jest zarezerwowana taka wizyta adaptacyjna. To na niej właśnie dziecko poznaje cały gabinet. Warto skorzystać z takiej wizyty adaptacyjnej, aby maluch poznał gabinet, aby zobaczył, jak lekarz dentysta pracuje, jakie ma przyrządy, jak wygląda fotel. Nie powinniśmy iść na pierwszą wizytę z dzieckiem wtedy, kiedy coś się dzieje. W dwunastym miesiącu życia oczywiście zgłaszamy się do gabinetu. Stomatolog sprawdza ilość zębów. Oczywiście instruuje, jak o nie dbać, jak unikać nawyków, jak nie doprowadzić do wad zgryzu. Wszystkie informacje możemy wtedy uzyskać u stomatologa w gabinecie, który ma kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. Ta wizyta jest niezwykle ważna dla dziecka i dla rodzica, bo dokładnie dowiadujemy się, jak dbać o zęby malucha i jak zapobiegać próchnicy, zwłaszcza tej butelkowej, która spowodowana jest piciem słodkich napojów przez butelkę, zwłaszcza w nocy. Próchnica butelkowa niszczy przednie zęby, które często wypadają zbyt wcześnie. Bardzo często właśnie na siekaczach przyśrodkowych ta korona zęba jest taka wyślizgana i to jest właśnie spowodowane tym, że dziecko bardzo często, a najczęściej w nocy pije słodkie napoje przez butelkę. Unikajmy tego, bo jeżeli te zęby wypadną zbyt wcześnie, to nasze dziecko niestety, ale będzie miało wady zgryzu. Bo do wad zgryzu mogą przyczyniać się nawykowe ssanie palca, nawykowe ssanie smoczka, złe ułożenie dziecka do snu, nieodpowiedni sposób karmienia. Kolejna wizyta, jaka może odbyć się w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, jest to okres drugiego roku życia. Lekarz oczywiście ocenia stan uzębienia, sprawdza, czy ząbki są wszystkie zdrowe. Dziecko powinno mieć już mniej więcej około szesnastu do dwudziestu ząbków, jedynki, dwójki, trójki, czwórki, a między właśnie dwudziestym a trzydziestym miesiącem życia wychodzą również piątki. One potrafią zostać z dzieckiem nawet do dwunastego roku życia. Często one się psują Czwórki, piątki bardzo często się psują, bardzo szybko trzeba je wyrywać, bardzo szybko wypadają i wtedy te szóstki stałe, które wychodzą w okresie szóstego roku życia, one przesuwają się do przodu, powstają wady zgryzu. Dlatego tak bardzo ważne są te wizyty kontrolne. Wizyty kontrolne są zarezerwowane dla dzieci również w wieku czterech pięciu lat, ale jeśli oczywiście się coś dzieje i na przykład zauważymy, że próchnica atakuje ząbki naszego dziecka, to nie czekajmy na te wizyty kontrolne, to natychmiast powinniśmy udać się do stomatologa, aby zaleczyć tą próchnicę, tą małą próchnicę, która pojawia się na ząbkach. Może te materiały, które refunduje Narodowy Fundusz Zdrowia, nie są zbyt wytrzymałe, ale na pewno lepsze niż próchnica, która przechodzi nam z ząbka na ząbek i później może powodować dolegliwości bólowe. Kolejne wizyty kontrolne są w szóstym, siódmym oraz dziesiątym roku życia. I właśnie na tych wizytach lekarz stomatolog dokładnie ogląda nasze zęby i sprawdza, czy nie pojawiły się wady zgryzu. Jeżeli pojawiły się wady zgryzu, to warto wybrać się do ortodonty, bo taki ruchomy aparat jest refundowany do ukończenia dwunastego roku życia przez nasze dziecko. I naprawdę bardzo ładnie ten aparat koryguje wady zgryzu. Jeżeli zdecydujemy się na aparat dla naszego dziecka i ortodonta wykona taki aparat, to do ukończenia trzynastego roku życia wizyty kontrolne u ortodonty, który ma kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, są oczywiście bezpłatne. Kolejne wizyty profilaktyczne, jakie refunduje nam Narodowy Fundusz Zdrowia, są w wieku trzynastu, szesnastu oraz dziewiętnastu lat. Sprawdzane są głównie wady zgryzu oraz rozwój próchnicy. Jeżeli rozwój próchnicy jest bardzo intensywny, to lekarz stomatolog może zalecić profilaktykę fluorkową. Ta profilaktyka fluorkowa może być wdrożona już od dziewiątego miesiąca życia aż do ukończenia szesnastego roku życia. Profilaktykę fluorkową można zastosować dla zębów mlecznych oraz stałych. To już dzisiaj wszystko. W kolejnym odcinku omówię leczenie dla dzieci i młodzieży do ukończenia dziewiętnastego roku życia. Jakie zabiegi refunduje nam dokładnie Narodowy Fundusz Zdrowia, jakie wypełnienia, w jakich zębach, czy leczenie kanałowe należy się dzieciom i dlaczego powinniśmy leczyć mleczne zęby. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam oczywiście do dwóch poprzednich odcinków na temat refundowanych świadczeń w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. Pierwszy był o leczeniu próchnicy i zabiegach profilaktycznych oraz drugi był o leczeniu kanałowym i ekstrakcji zęba. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Pozdrawiam, cześć.